Tytuł najlepszego budynku świata trafił do Centrum Dialogu Przełomy w Szczecinie. Kościół Pokoju w Świdnicy jest największym na świecie kościołem zbudowanym z drewna, nie użyli do budowy ani jednego gwoździa. Łódź Fabryczna to jeden z najbardziej nowoczesnych i trzeci największy dworzec Europy. Molo w Sopocie jest najdłuższym drewnianym molo w całej Europie. Budynek Szkoły Filmowej Uniwersytetu Śląskiego wygrał konkurs na najpiękniejszy na świecie budynek z cegły. Biblioteka w budynku dworca kolejowego w Rumi wygrała konkurs na najpiękniejszą bibliotekę świata. Piwnica Świdnicka we Wrocławiu to najstarsza nieprzerwalnie czynna restauracja Europy, obecnie remontowana. Odbudowa Starego Miasta w Warszawie jest największą i najbardziej dokładną odbudową zabytków na świecie. Największa sauna świata to sauna Koloseum w Czeladzi. Siódmy najwyższy i 12. największy kościół świata to Bazylika w Licheniu. Centrum Nauki Kopernik w Warszawie i Centrum Nauki i Techniki w Łodzi to jedne z największych centr naukowych w Europie i jedne z najbardziej nowoczesnych na świecie. Tężnie solankowe w Ciechocinku są największymi w Europie.